Czy coś mi wydropi? Dobra, coś mi wydropiło. Cześć, tutaj i to jest kolejny odcinek z Brawl Stars na tym kanale. No i tak, dzisiaj wszedł update, mm, doszedł osiem bit, ośmiobitowiec po polsku. No i myślę, że sobie go przetestujemy na początek. No i tak, doszło jeszcze dużo nowych zmian. Zobaczcie sobie sklep. Patrzcie i widzicie to? Big Box za pięćset Star Pointsów. Mega Box za tysiąc pięćset Star Pointsów. Wow. Naprawdę jestem zaskoczony, bo no jest to korzystna oferta. Szczególnie, że właśnie doszły y, nowe rangi ogólnie i tak dalej. Ja sobie w ogóle kupię błękitną tarę, bo dużo gram tarą, więc najbardziej spoko dla mnie. Mamy remodel Piperki. Mm, teraz wygląda o tak. No, ciekawie, chociaż chyba tamta mi się bardziej podobała. Możemy sobie zobaczyć. No, jak dla mnie tamta była chyba trochę lepsza, ale ta no chyba bardziej zaawansowaną animację. Jak dla mnie przynajmniej. Dobra, czy coś jeszcze mamy w sklepie? Oprócz tego. Mm-hmm. Tutaj to wszystko jest zwyczajne. Tutaj no właśnie były te skin, no i to tyle w sklepie. Następna ważna sprawa. Mm, to zmieniłeś trochę ustawienie trybów. Mm, starcie dalej jest w tym samym miejscu. Tutaj kiedyś, jak wiecie, był, była nagroda i napad. Teraz mm, zadyma mm, przeszła w to miejsce na stałe. Teraz nie będzie się tutaj nic zmieniało. Napad został zabrany do oblężenia, czyli teraz zamienia się z oblężeniem prawdopodobnie, a zbiory klientów z nagrodą. Dla mnie jest to super zmiana, bo lubię zadymę, mm, zbiory klientów tak średnio, oblężenie też, więc zadyma super, że jest teraz cały czas. Weźmy sobie może grę solo. Albo może trochę inaczej, najpierw... O, czy wiemy. Yy, wypróbuję go sobie. Mm, tak. Na sucho. Że tak to powiem.
No i zobaczmy, no jest dość wolny, ale jego atak no naprawdę mocny. Poczekajcie, zobaczmy, ile on zadaje obrażeń, jak trafi wszystkie kule. Jest, to są dwa tysiące czterdzieści, ile się nie mylę. No teraz postawmy ulta. Gdzieś tutaj. No i jego ult sprawia, że wystawia mm, takie jakby ta, takiego tareta, mm, tylko że właśnie on jakby daje ulepszenie, że tak to powiem. Tak samo wygląda ulepszenie, jak mamy ten soczek ze starcia, o ile się nie mylę. No i, te, no i w tym obszarze po prostu zadaje więcej. Jak z niego wyjdziemy, to widzicie, znika mu to po jakiejś, powiedzmy, pół sekundy, czy tam sekundzie. A tutaj no bije dużo więcej. Zobaczmy, ile to zadaje. Jeśli nie trafiłem, teraz powinienem trafić. Zadaje to jakieś yy, dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt dwa. No więc jest fajny. Jego Star Power, yy, z tego co wiem, to powiększa yy, zasięg tego yy, turreta o pięćdziesiąt procent, czyli jest po prostu większy. Dobra, w takim razie myślę, że sobie możemy teraz zagrać starcie jedno. Wypróbować go. I zobaczymy, jak nam pójdzie nim. Zakładam, że wszyscy będą nim grali. Więc nie będzie taka fajna gra nim na początku. Fajnie, że ma głos. No powiem wam, że dosyć ciężko się nim gra. Bo jest bardzo powolny. No i właśnie zginiemy, kurczę. Oj, mam coś czuję, że będzie dosyć słabo grać póki co przez te pierwsze gry, bo wszyscy będą nim grali. Tak samo jak Rose'ą. Jak doszła Rosa, to wszyscy nią grali. Może on nie jest aż taki O P, ale no jest dobry, dobra. Obym tutaj nie miał... Tam jest typ na dole, ale chyba do mnie nie idzie, więc mogę sobie skrzynkę w spokoju zabrać. E, skrzynkę ma na trzy szoty, jak się trafi, ja nie trafiłem. Brawo, ja, dobra. Dobra, zbieramy sobie. Mamy trzy cube, fajnie. No ale właśnie jest naprawdę powolny. A, no dobra, steamuję się z nim. Na kompie mi się ciężko teamować strasznie. Więc nie mogę... W W S D nie da się kręcić za bardzo.
I gam ładuje się dość powoli, z tego co widzę. No ale no, zadaje dem-, damage z tego, ojojoj. Z tego działa zadaje naprawdę dużo, jest wystarczająco, dobra. Ten zaraz też zginąć powinien. Dobra. O, o, dobra, mamy go. A nie, mam nadzieję, że ten koleś, z którym się teamowałem, mnie nie zabije zaraz, tak w niemiły sposób. Dobra, zostało trzech zadymiarzy. Ten koleś chyba i... Nie, ja się z nim steamowałam, ja się z nim steamowałam. Dobra, nie, nie chcę się ze mną teamować, nie, a zostaw mnie. Healuję się trochę na boku. No tak się z nim umawiałem, dobra. Trzeba go tutaj... Dobra, czekajcie. Nie, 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 nie. No, jak mówię, właśnie ciężko będzie nim grać na początku. Mm. No bo dużo osób będzie nim grało. To będzie ten problem. No właśnie, zapomniałam jeszcze dodać, e, zostały dodane nowe rangi. Z tego co wiem, tylko teraz tego nie mogę sprawdzić za bardzo, ale wiem, że doszło, doszło tak. Mm. Doszła ranga taka, dwudziesta piąta, no od dwudziestej do dwudziestej piątej, potem do trzydziestej do trzydziestej piątej są rangi jeszcze. No więc jest to ciekawe. I czy coś jeszcze doszło? Co ja też sprawdzę aktualności. No dobra. Jak widzicie tutaj, patrzcie, są te rangi. Mm, no i coś poza tym? Nie, no chyba tyle rzeczy. Usunęli kilka map, ale to nie jestem pewien jakie, więc nie będę mówił póki co. No i myślę, że mogę sobie kupić jednego megaboxa. Bo są naprawdę tanio i opłaca się je kupować, więc kupujemy jedną mega skrzynkę. Czy coś mi wydropi? Dobra, coś mi wydropiło. Coś mi wydropiło. Teraz pytanie, co mi wydropi. Do Mortisa dwanaście, tam do Dynamike'a jeszcze było. Do Pam. Do Penny trzydzieści jeden. Do Barleya osiemdziesiąt i... Szok bitewny! O nie. Kurczę, a ja chciałem jakąś postać. A dostałem szok bitewny do Shelly.
Let's go get him.
Dobra. Przynajmniej mam jakiś star power.
Let's do this.
W ogóle słyszałem, że osłabiono plaster, tak. Właśnie jeszcze nie dodałem o tego, o balansie. Trochę, bo sporo rzeczy się zmieniło w balansie, na przykład e, plaster teraz nie, da, nie leczy do pełna, tylko właśnie daje dwa tysiące zdrowia, więc jest no dość znerfiony. Teraz takie, dobra, nie mogę już kupić drugiego megaboxa, więc chyba sobie kupię big boxa jeszcze. Ale nie wiem, czy się to opłaca. Dobra, kupię go. Zadziałało, dziwne to było, nie wiem. Tutaj chyba nic nie będziemy mieli, no nie mamy nic, ale cztery tikety. No więc jak widzicie, spoko, spoko. Ten update jak dla mnie. Możemy sobie jeszcze jedną gierkę zagrać ośmiu bitem. A ja myślałem, że coś lepszego mi wydropi z tego megaboxa. No ale przynajmniej mam Star Powera prawie za darmo, więc fajnie, fajnie. No w takim razie wiecie, trzeba zacząć zbierać Star Pointsy po prostu. Skoro czasami są skrzynki za Star Points, no to wiecie. Trzeba korzystać z nich. Coś mi długo dobiera. Trochę mnie to martwi. Ale zniknąć oczywiście. Okej, jesteśmy już po krótkim cięciu. Nie udało mi się włączyć gry, jakby coś jest nie tak albo z serwerami, albo ogólnie z moim internetem w tym momencie. Więc chyba w tym momencie zakończę ten odcinek. Możecie pisać w komentarzach, jak wam się podoba nowy update. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i cześć!